Cześć, witam wszystkich. Chciałem przedstawić Wam, pokazać kaktusy, moje kaktusy na balkonie. Nie za bardzo tu widzę. O, tu są Mediolobivie. Tutaj też. Tu jest Echinopsis. Tu też Mediolobivie. A w środku Echinocereus. Tu jest Echinopsis hybryd. Tu jest Echinopsis subdenudatum. Tu jest też Echinopsis, jakiś hybryd. Jeszcze mi nie kwit. Tu jest Aloe aristata. Tutaj jest Notocactus submamulosus. Tu jest Lobivia aurea, jedna i druga. A tu jest Gymnocalycium baldiana. Ogólnie one jeszcze śpią. Ja już je zacząłem zraszać powoli. I podlewam o takim czymś. Trzymam je w kruszywie granitowym. Dlatego w granitowym, bo ma odczyn kwaśny, a kaktusy nie lubią zbytnio wapna. A poza tym to jest raz, a dwa, odpadło mi, jakby to powiedzieć, no, konieczność przesadzania co 2 lata, czy tam co roku. Trzymam je w kruszywie i tak sobie siedzą. Mają dobre przewietrzenie korzeni. No i ogólnie mają się dobrze. Jak mi będą kwitły, to zrobię film, bo na razie one się wybudzają teraz. Jeszcze widzę, że no tu na przykład po tym Echinopsis widać, że jeszcze wody nie nabrał za bardzo. Jeszcze jest w stanie uśpienia, ale już niedługo. Dni są coraz cieplejsze, także myślę, że wnet może nawet pod koniec miesiąca będą kwitły, albo z początkiem maja. Ten Echinopsis subdenudatum też mi jeszcze nie kwit, ale wiem, że ma piękne białe kwiaty i pięknie pachnące.
I tak to wygląda tutaj. A tam się coś tutaj podziało. Ale może dojdzie do siebie. Ogólnie tak, kaktusy, po kaktusach pryskam wodą destylowaną, dlatego że woda destylowana nie zostawia po sobie żadnych plam. Natomiast podlewam je bezpośrednio na kruszywo podlewam zwykłą kranową. Staram się nie lać po pędach kaktusów, bo to jest woda twarda i zostawiałaby potem plamy. <clears throat> Taki osad biały z wapna. No i to na razie tyle. Cześć, pozdrawiam.